Cholera, też se narobiłam z tym indykiem problemu, daj spokój. Ja nie wiem, mogłam się kogoś zapytać, jak to zrobić. Kupiłam tego indyka, no dziurę z tyłu wycięłam mu nożyczkami taką okrągłą, żeby go nafaszerować. No i co z tego, jak ja to wszystko włożyłam, zamiast to powinno być wszystko szerokie z tyłu, żeby to się indyk dusił w tym piekarniku, to i te owoce, warzywa powinny się dusić. A on, no a to wszystko takie opadło, to wszystko. Wziąłem widelec, włożyłam do środka, mówię, żeby to się trochę rozdziawiła ta jego ta dupa. Patrzę, a to nic nie daje. Wyjęłam znowu te wszystkie owoce, wziąłem rower, pojechałem na stację benzynową, kupiłam trzy petardy, położyłam go w misce na dworzu, włożyłam trzy petardy, podpaliłam. No jak go rozwaliło, to teraz znowu brakuje mi warzyw i owoców, żeby go, żeby go napchać. Co ja narobiłam najlepszego? Teraz czym go napcham? Nie wiem, czym go napcham, co tam nakłaść tego wszystkiego. Nie wiedziałam, że po trzech petardach tak mu rozjebie dupę. No nic, może jakoś go zwiążę sznurkami. Te nogi mu pozginam, czy co? Będzie się piekł pewnie do piątej rano, nie pójdę spać. Ach, w kurwę jebane, się wkurwiłam przed całą Wigilią.